Dzień dobry!
Mam na imię Pan Wołodyjowski.
Słodycze? Żadne z was nie ma słodyczy? Jeżeli mi nie powiesz, gdzie wredna Wandzia ukryła swoje słodycze, wrócisz na obiady do szkolnej stołówki. A ostatnio dostarczają nam sam tłuszcz. Nie widzisz, że teraz jem?
Kiedy pierwszy chór zapieje, obudzimy mroczne knieje.
Koktajl.
Is he not the Superman? Arian Pura Superman? Yeah, we is the Superman. Super duper Superman. Is this Nazi land so good? Would you leave it if you could? Yeah, this Nazi land is good. We would leave it if we could.
Bumsen, bumsen, spritzen, spritzen, heili, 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 ho. Bumsen, bumsen, spritzen, spritzen, heili, heili, ho. Bumsen, bumsen, spritzen, spritzen, heili, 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 ho. Bumsen, bumsen, spritzen, spritzen, heili, heili, ho.
Różo wiatrów nas prowadź, ahoj, pod gwiazdami nas prowadź, ahoj. Różo Wiatrów nas prowadź, ahoj, nad falami nas prowadź, ahoj.
Zdemaskowany!
Halo, kurwa! No potrzebuję kurwy!
Może ci tak odpierdolę coś.
Skąd ty tam piła wyczesnąć? Może ci tak odpierdolę coś. Skąd ty tam piła wyczesnąć?
Śmierdziele! Witajcie w Smrodowie! Zapraszamy do Smrodowa, tu od smrodu boli głowa.
Kremowy król.
Uwaga, uwaga! Zapraszamy wszystkich chłopców na świetne ciastka z kremem i lody!
Proszę o uwagę. Oto on. Nasz niesamowity produkt. O tak. Zamówcie go jeszcze dziś przed północą. Bum! Słyszycie mnie? Słuchajcie mnie. Słuchajcie mnie.
Czuję krem. Wiedziałem, gdzieś tutaj musi być schowany. Gdzie masz krem?
Lepiej gadaj, gdzie jest krem. Wyduś to z siebie.
Jak on się tu dostał? Wszystko jedno. Chciałbyś zniszczyć krem? Krem raczej zniszczy ciebie.
Pan Kleks poleci proszki, pan Kleks doradzi śpioszki, pan Kleks wybierze pasty i nowy płyn na chwasty.
Pan Kleks poleci proszki, pan Kleks doradzi śpioszki, pan Kleks wybierze pasty i nowy płyn na chwasty.
I płyny do bielenia,
Zmywania i czyszczenia,
drażetki Żele, chipsy,
Szampony, kremy, klipsy,
tabletki, dropsy, keksy.
Tabletki, dropsy, keksy.
Zareklamują kleksy.
Pan Kleks poleci proszki,
Pan Kleks doradzi śpioszki
Pan Kleks wybierze pasty
i nowy płyn na chwasty.
I płyny do bielenia, zmywania i czyszczenia.
Drażetki, żele, chipsy, szampony, kremy, klipsy.
Tabletki, dropsy, keksy.
Tabletki, dropsy, keksy. Zareklamują kleksy. Zareklamują kleksy. Zareklamują kleksy.
Nie zdobędę miasta z piechurami zbudowanymi z puszek po piwie. To oczywiste. Musimy kraść zabawki na części zapasowe.
Magnetron on standby. Magnetic field commencing. Need a little force? Generators ready. Pointing in the right direction.
Dziecko należy wstawić w szeregu. Niechaj kolejno odlicza. Numer dla dziecka stanu szkolnego ważniejszy od jego oblicza.
Shifting polarity. Opposite attract. We need no compass. My power is irresistible. Moving within range.
Aircraft carrier responding. Flight deck clear. Prepare jets for takeoff. Pride of the Allied Navy. The largest ship in the fleet. Charting path. Slow and steady.
To już koniec, Turner! Przygotuj się na zmianę imienia na stary Timmy Turner. A! Panie Merguson, co ty wyprawiasz? A! Właź ze mnie! A! <coughs> Mięśnie za duże! Nie sięgam twarzy! A! Moje mięśnie! Moje piękne mięśnie! Nie! Dlaczego nie zniszczyłem wstecznego biegu?
Mój dziadek, co nierobem był na peryferiach świata, strzepywał z włosów gwiezdny pył i na Jowisza latał. Miał synów tam około stu, kosmicznie próżnych braci.
Mutków.
Zaś jeden z nich to ojciec mój, a niech go porwą kaci.
Mój tatuś bowiem chłop na schwał, tak się w kosmosie gościł, że dwustu braci sprawił mi ponurych jegomości. Jak gdybym tylko zechciał chcieć, to synów miałbym tysiąc. Lecz tylko córki, córki chcę, na wszystko mogę przysiąc. Tu nie zabraknie nawet ci super ptasiego mleka. Czy zgadzasz się? Odpowiedz mi, tatuś Karmelo czeka.
Mutków.
Mutki?
Mutki. Łódkę. Mutko. Mutków.
Mutki?
Mutki. Łódkę. Mutko.
Crazy thing, that alien invasion. But such moments in history can prove uh, fortuitous for businessmen like us. Huh?
Moich żołnierzy nęka osad na ze... To potworne! Królestwo bez zdrowych uśmiechów? Jak możemy uratować świat przed ubytkami, moi nadwori?
Yo,
Natychmiast zaprowadźcie ich na dół do zbrojowni radosnych uśmiechów.
Mutków.
Mutki?
Mutki. Łódkę. Mutko. Mutków.
Mutki?
Mutki. Łódkę. Mutko.